Budżet gminy Kościerzyna został uchwalony bez żadnych głosów sprzeciwu, z dwoma głosami wstrzymującymi. Prognoza finansowa na najbliższe lata zakłada szereg inwestycji, również tych z dofinansowaniem ze środków Unii Europejskiej. Wśród inwestycji, jakie mają zostać zrealizowane w nadchodzącym roku, wyróżnić należy projekt termomodernizacji 11 budynków należących do Urzędu Gminy Kościerzyna, w tym 4 szkół, 5 sal wiejskich i 2 budynków urzędu. Przedsięwzięcie to opiewa na kwotę 8,5 miliona złotych z dofinansowaniem na poziomie ponad 60%. To jednak nie wszystkie przewidziane inwestycje.
Ważnym elementem dla nas realizowany w ramach projektu Miejski Obszar Funkcjonalny wspólnie z miastem to jest budowa linii transportu rowerowego blisko 16 km, łączącego węzeł integracyjny, jakim będzie odrestaurowany dworzec kolejowy, z naszymi miejscowościami. To jest kierunek Wielki Klincz starym torem kolejowym oraz kierunek Dobrogoszcz. Wielokrotnie o tym było mówione, żeby mieszkańcy na przykład Kościerzyny mogli nad jezioro Dobrogoszcz dojechać w bezpieczny sposób rowerem czy idąc spacerem. To jest kolejny kierunek Skorzewo przy drodze wojewódzkiej i kolejny kierunek Sarnowy również przy drodze wojewódzkiej. Tutaj ta inwestycja to jest około 10 milionów złotych, z czego dofinansowanie jest na poziomie 85%.
Ważną inwestycją uwzględnioną w wieloletniej prognozie finansowej jest planowana budowa 5 boisk wielofunkcyjnych przy szkołach w takich miejscowościach jak Skorzewo, Nowy Klincz, Łubiana, Wielki Podleś oraz Wąglikowice. Już do końca czerwca 2017 roku boiska w Skorzewie i Nowym Klinczu mają być gotowe. Nie zapomniano również uwzględnić w budżecie inwestycji drogowych.
Przypomnę, że w budżecie gminy mam zaplanowane 2 miliony złotych jako dofinansowanie budowy drogi powiatowej Mały Klincz, Wielki Klincz, ale również ponad 3 miliony złotych na budowę naszej drogi w ramach tego samego projektu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. To jest budowa drogi Wielki Klincz, Wielki Podleś.
Na inwestycje w nadchodzącym roku gmina Kościerzyna planuje przeznaczyć blisko 10 milionów złotych. Możliwe, że kwota ta na przełomie lutego i marca 2017 roku powiększy się o wolne środki i nadwyżkę budżetową.